Cześć kochani, no i przychodzę do Was z tym chińskim Nowym Rokiem według Czaromarownika. Ja sobie tutaj już przeczytałam i rzeczywiście, faktycznie, słuchajcie, ten Nowy Rok Chiński mówi między innymi o byciu wytrwałym w pracy, bo też zerkając na inne kanały, które, na, które zajmują się też między innymi astrologią chińską i y, czytając różne artykuły w internecie, rzeczywiście bardzo mocny nacisk jest kładziony na wytrwałą i ciężką pracę i wierność. Też czytałam coś o wierności było. Dobra, to teraz ja Wam przeczytam, co podaje nam Czaromarownik. To najważniejsze święto w tradycyjnym kalendarzu chińskim przypada na przełom stycznia i lutego. Trwa ono piętnaście dni i kończy się świętem latarni. Wtedy po ulicach przyozdabianych fantazyjnymi lampionami wędrują barwne parady przebierańców oraz korowody tańczących. Chiński Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy wypada w piątek dwunastego lutego, czyli już się zaczął. Ja po prostu o nim zapomniałam, wiecie, naprawdę. W ferworze walki, sorry, zapomniałam. W nadchodzącym roku panować będzie bawół w żywiole Metal Yin. W Chinach bawół jest symbolem dobrobytu osiągniętego ciężką pracą. Ten znak horoskopu oznacza przede wszystkim stabilizację i spokój. Według chińskiego horoskopu rok metalowego bawołu zwiastuje wykonaną z rozwagą i wytrwałością ciężką pracę, która doprowadzi do upragnionego skutku i uczciwego docenienia efektów wykonywanych działań. W tym roku warto skupić się na konsekwentnej realizacji założonych celów i z determinacją dążyć do spełnienia marzeń. Widzicie? Faktycznie, nie? Ale tutaj też niesie stabilizację i spokój. Ale pewnie tym osobom, które naprawdę bardzo wytrwale i ciężko harują na to, co chcą osiągnąć, nie? Na, na ten cel, na sukces. Rok metalowego bawołu to dobry czas na zacieśnienie więzi rodzinnych oraz wzmocnienie bezpieczeństwa materialnego. Aby maksymalnie wykorzystać swój potencjał, musisz wykazać się sumiennością i zaangażowaniem. W miłości jest to czas, w którym kochankowie na odległość lub pary, które nie mogą się spotkać, znajdą rozwiązana, rozwiązania sprzyjające ich połączeniu i utrzymaniu romantycznych związków. Nie należy zapominać także o zdrowiu i jak najczęściej korzystać z możliwości wypoczynku na świeżym powietrzu w ramach doładowania baterii oraz dbałości o zdrowie. Ponieważ element metalu odnosi się bezpośrednio do płuc, należy uważać na infekcje dróg oddechowych. Widzicie? Czyli jeszcze ta pandemia tutaj też jest zaznaczona, nie? Sprzyjające kolory, które zrównoważą przepływ energii, to zielony i czerwony. Aby dopomóc losowi, możesz w tym roku zaopatrzyć się w, w zielony portfel z czerwonym akcentem lub dołączyć do codziennej garderoby elementy w tych kolorach. No, jak najbardziej. Jak najbardziej. Ja tam jestem, kochani, na tak. Myślę, że ten nowy rok chiński przyniesie nam bezpieczeństwo materialne. Zarobimy jakąś kasę, żeby nie martwić się też O matko, co to będzie w przyszłym roku. I ci wszyscy, którzy szukają sobie w tym czasie pracy jakiejś lepszej, intratnej bardziej, tak, rentownej, to rzeczywiście, kochani, tutaj możemy sobie zmienić, dużo zmienić i polepszyć, polepszyć w życiu. Właśnie też czytam o tej wierności, więc tutaj y, można naprawiać związki w tym czasie i być naprawdę wiernym, ale i też mieć y, zaufanie, nie, do y, drugiego człowieka. To też o, czym, o, o tym gdzieś tam wyczytałam właśnie. Y, no kochani, z mojej strony to byłoby wszystko. Bardzo króciutki filmik, mam nadzieję, że mi wybaczycie, ale no tylko tyle było napisane. I życzę Wam wspaniałego nowego roku chińskiego, kochani. Nie zapominajmy, że już się zaczął, zaczął się dwunastego lutego i yy, mam nadzieję, że będzie dla nas udany bardziej niż poprzedni. Z takim założeniem w to wchodzę. Do zobaczenia, pa pa.